Po tym szalonym 2020 roku, z okazji Świąt Bożego Narodzenia, cały Aeroklub Ziemi Lubuskiej chciałby życzyć Państwu zdrowych przede wszystkim i spokojnych świąt, a dla całej braci lotniczej tyle samo startów, co lądowań. Lecimy dalej.
I również w imieniu Ośrodka Szkolenia Lotniczego Aeroklubu Ziemi Lubuskiej, wszystkich naszych instruktorów, chciałbym złożyć najlepsze życzenia świąteczne. Niech to będą wspaniałe, rodzinne, a przede wszystkim zdrowe święta. I również życzę wspaniałej przygody lotniczej w przyszłym roku.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, odlotowego Sylwestra. Oh yeah!